Cześć, witam Was po raz kolejny z mojego garażu. Dzisiaj zajmę się wykonaniem osłonek ramy. Testowałem folię, ale to nie zdaje egzaminu. Wszystko się od buta wyciera i niszczy lakier. Dlatego dzisiaj poszedłem po grubszy kaliber, a mianowicie po takie oto włókno. Problem jest taki, problem jest tego typu, że trzeba to wszystko dociąć. Nie wiem, jak to jeszcze zrobię, ale w dalszym, w dalszej części filmu będę Wam pokazywał, co i jak wykombinowałem. Szablony mam już wykonane. Jak je zrobiłem? Naniosłem na ramę troszeczkę smaru, przyłożyłem kartkę, odcisnąłem i szablonik elegancki. Teraz będę myślał, jak to wyciąć na tym oto włóknie. Tak więc osłonki już wyciąłem i założyłem. Tak to się prezentuje. Jeszcze pod spód, jak kupię, to założę taśmę dwustronną, bo w niektórych miejscach delikatnie odstaje. I wtedy też w ogóle będzie zniwelowane, żeby tam żaden brud i piach tam się nie dostawał i nie zalegał i żeby rama też na tym nie cierpiała. Z drugiej strony wygląda to tak. Efekt ocencie sami. Dla mnie, jak dla mnie wyszło całkiem spoko, tym bardziej, że dedykowane osłony do ramy w Polsce przynajmniej są niedostępne, a gdzie się tam pojawiają, to kosztują no niemałe pieniądze, a tworzywo udało mi się kupić za niecałe pięćdziesiąt złotych. Resztę to, reszta to poświęcony czas, żeby to wykonać. Docinałem to wyżynarką z brzeszczotem, nie nagrywałem, nie nagrywałem tego, no bo nie wiem, kogo by interesowało to, jak wycinam brzeszczotem, a później jak to zakładam. Efekt jest taki, jakby ktoś był, jakby ktoś potrzebował linku do aukcji, gdzie kupiłem to, to mogę podesłać. Także w dzisiejszym odcinku to wszystko. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie mój kanał, a ja Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych materiałów. Cześć!